Oj marynarzu, na co czekasz? Za chwilę wyruszamy na stronę Pirateswap. Pakuj się na pokład. Jak już się spakowałeś na pokład, teraz ci wyjaśnię, czym jest stronka Pirateswap. Pirateswap to stronka, gdzie szybko i bezpiecznie wymienisz swoje skiny, oczywiście na lepsze. Masz dużo bonusów, możesz łącznie zgarnąć 30 dolarków plus 35% premii, jeżeli wpiszesz sobie kodzik sigmowy lisowiec. Z tego, marynarzu, że możesz właśnie sobie dostać bonusy, to jeszcze możesz sobie odebrać darmowy balans. Wystarczy, że wykonasz ich zadania. Ja na przykład chciałem kosę w CS-ie i sobie ją wymieniłem. Szybko mi doszła, bez problemów. Pirateswap to najlepsza stronka i macie pewność, że was nie oskamuje, bo jest legitna. Dużo twórców topowych ją reklamuje i w tym ja teraz. I naprawdę was zachęcam, abyście teraz bili na Pirateswapa i sobie zaczęli wymieniać skinki, bo warto. Macie oczywiście linka w opisie i no i zachęcam, no co ja wam więcej powiem, no sigmowa strona i
100 lat, niech żyje, żyje nam, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam. Gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech oczu skryje. A kto z nami nie wypije, niech się pod stół skryje. Lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Hej! 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Hej! Niech żyją nam! Niech żyją nam! Znowu szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Hej!
No i oczywiście kto ma nam żyć? CSGOSKINS i cała administracja, bo robią mega fajną robotkę. I chciałbym tylko powiedzieć tutaj kilka rzeczy ogólnie. Jest dziesięciolecie, więc jeszcze raz ode mnie wszystkiego najlepszego i oczywiście niedługo pojawi się odcinki mocniejsze z kamerką i może nawet jakiś live'ik odpalimy w związku z tym, że jest dziesięciolecie właśnie CSGO Skinsa. No i słuchajcie, wchodzicie sobie standardowo w plusik, wpisujecie sobie najsigmowszy kodzik lisowiec, który wam daje 10% do depozytu i darmowe 2 zł i 10 groszy na start. Kupować przez Blik, Visa, przelewy, wasze skiny, bitcoiny, paysafe cardy i wiele więcej. Zachęcam serdecznie. Przy doładowanku z kodzikiem sigmowym lisowiec możecie zgarnąć oto takie przepiękne skinki. I oczywiście już wcześniej nagrywałem i tutaj jest z darmowej skrzyneczki, co macie 24 godziny o tutaj. No ale no niestety nagranie poszło się walić.
No i słuchajcie, dobra, my chyba już zacznijmy. Dobra, let's go, lecimy. Trzy skrzyneczki na początku z nowego evencika. Dziesięciolecie, przypominam. Więc jeżeli chcecie im zrobić prezent, to zachęcam do doładowania, jeżeli oczywiście macie 18 lat, bo stronka dla osób pełnoletnich. No dobra, na początku tak średnio. Dobra, ja wierzę, że oddasz, więc jeszcze raz cię otwieram. No dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. No zobaczymy, zobaczymy. No tak średnio, tak średniawka albo nie. No teraz oddała, dobra. Dobra, zapraszamy tu. Pyk. Proszę siąść ładnie. Dobra. Spok. Spoko, spoko, spoko. Oddało. Dobra. Dobra, git, git, git. No prawie, prawie. Dobra. Teraz otwórzmy tą. Pyk. Dobra, pyk, git. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Kurde, tak lipa, ale nie, chociaż może? Nie, jest git, jest git, oddało. Dobra. No i teraz otwórzmy sobie tą trzy razy, nie? Dobra. Git, chyba oddało, oddało chyba? Tak, oddało, oddało. Mamy jeszcze punkciki eventowe, to weźmiemy sobie tu. No i ogólnie chciałem jeszcze wam powiedzieć, nie? Że to ja jestem taki wujek na weselu. No i oczywiście 7 sierpnia o godzinie 17 będziecie mogli odebrać kawałeczek tortu, tak zwany, więc zachęcam serdecznie być wtedy. No i odebrać sobie, nie? No dobra, teraz może pójdźmy sobie na case battle. Dobra, weźmy tak, weźmy to na pewno. Weźmy to raz, zobaczymy. Pikniemy sobie to na tym. Dobra, spoko. Na pewno royalka sobie weźmiemy, bo to standard już. I weźmy sobie jeszcze to, spróbujmy. Kurde, no proszę. Pyk, dobra. Dobra, spoczko, spoczko. Weźmiemy sobie shader na dwóch. Publiczna, let's go, lecimy. I dodamy sobie bocika. Dobra, i dodajmy sobie bocika i samo, chodź. Dobra, lecimy. No spokojnie, zaczynamy od skrzyneczek. Zobaczymy, jak te oddadzą. Dobra, na tą chwilę nie jest tak źle, nie jest tak źle. Życie. Pyk. Dobra, spoko, spoko, idzie. Dobra, daj, daj, daj. Git, git. Dobra.
Royal musi tutaj siąść ładnie. Zobaczymy, zobaczymy. Może się uda. Pyk. Dobra, spoko. Lecimy dalej, lecimy. No proszę. O, akaczyk! Dziękuję, dziękuję. O, i ten digiel. Dobra, spoko. Jest na tą chwilę git, ale no zobaczymy. Ta musi wykierować, ta musi wykierować, dobra. Powinno być, no, git, ale nie pykło, nie pykło. No dobra, jeszcze raz, ale teraz same royale lecą, nie? Pyk, na dwóch, shader. Dobra, twórzmy. I za chwilę bota sobie dodajmy. Dobra, i samo, no proszę, i samo, no. Musi nam udać się, no. Dobra. Na tą chwilę git, git, git. No ale musisz oddać ładnie. Dobra, moja kacza, ale lipa, lipa, lipa straszna. No nie, nie, nie siadło, nie siadło. Dobra, może pójdźmy sobie jeszcze na eventówki. Proszę, proszę, proszę. No, teraz, może teraz, teraz? Dobra, teraz oddało. No. Ale mamy jeszcze tą walutę. Pójdziemy sobie do handlarza. I do... Dobra, spoko. No dobra. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie.
Pamiętajcie, że z kodem
Lisowiec możecie zgarnąć od takiego przepięknego Bowie Knife'a, USP, M4 i Ursus Knife. Zachęcam serdecznie jeszcze raz. Jeżeli chcecie zrobić prezent nie mi, tylko im, to doładujcie sobie konto.